Cześć. I tak właśnie dzisiaj oto trafiła do mnie alokazja calidora, do mojej kolekcji. Ładna sadzonka, ponad metr wysokości. Idzie kolejny liść. Ziemię dałem kwiatową z dodatkiem obornika granulowanego. Ziemia z nawozem dodatkowo. Obsypałem wszystko drobną korą, żeby tak ziemia szybko nie wysychała. Strasznie wieje dzisiaj. Mieczyki trzeba było podwiązać, bo się przewracały. Tutaj mam do południa mam cień, po południu mam słońce. Właśnie za sprawą tego orzecha. Tak wygląda nowa alokazja calidora. Właśnie wybór stanowiska był tutaj kluczowy. Z pomocą przyszedł mi Maciek z kanału Ogród Macieja i Rośliny Egzotyczne, który jest specjalistą właśnie w alokazjach, w kolokazjach, w leukokazjach. Znajdziecie u niego na kanale super oczko wodne z czystą wodą, karpiami. Ma również bananowce, miskanta olbrzymiego i wiele innych egzotyków, których ja jeszcze nie mam. Tak się prezentuje alokazja calidora. W ogóle dzisiaj wieje. Patrzcie na basio, potargany, rurki połamane. Zapraszam serdecznie do śledzenia kanału, dajcie subskrypcję. Pozdrowienia jeszcze raz dla Macieja. Trzymajcie się, hej.